Dobra, jesteście gotowi? Jest! Udało mi się pobić rekord Guinnessa!
Niesamowita siła.
Co jest? Wracaj, wracaj, co jest? Co jest? Wracamy, wracamy, leci, popatrz, co się dzieje. O Jezu, leci, co się dzieje?
Witam Was w serii Potrzymaj mi Drina. Nazywam się Wojciech Sobierajski i będę rywalizował z różnymi sportowcami w ich dziedzinach. Dzisiaj moim gościem jest brązowy medalista Igrzysk Olimpijskich w Londynie, nasz zapaśnik Damian Janikowski.
Witam, siemanko, cześć, hej, siema, cześć.
Z Damianem zmierzymy się w trzech konkurencjach i teraz Damian nam opowie, co to będzie, bo ja nie mam zielonego pojęcia.
Pierwsza konkurencja składa się z tego, że bierzemy tak zwane zapaśnicze gruchy, czyli kettlebelle, ściskamy je i kto więcej kilogramów podniesie do góry. Drugie zadanie to będzie kółeczko. Tutaj sprawdzimy moc ramion, lędźwi oraz brzucha. Ostatnią, trzecią konkurencją to będzie walka zapaśnicza. Tak jak to dzieci, klasycznie na sam początek zaczynamy od klamry i kto kogo wywali.
No dobra, no to zaczynamy od zapaśniczego podnoszenia gruchy. To jest takie ćwiczenie, gdzie trzeba dwa ketle ścisnąć na ziemi, trzymając za rączki i podnieść, tak żeby się nie oderwały.
Na sekundę, na dwie. Generalnie chodzi o to, żeby złapać uchwytem dwa ciężarki, podnieść je do góry, żeby się nie otworzyły. Schody zaczynają się już tutaj od ilu? Od 6 kg. <clears throat> Siła... Ej, co jest? Popatrzcie! Widzieliście to? Już zaraz tutaj ty będą schody.
A ile ty tak maksymalnie robiłeś w czasach swojej świetności? Tak.
24 kg w łapę brałem. Ja myślę, że problem będziemy mieli, albo ja przynajmniej już przy 16, ale z tych świetnych takich moich czasów zapaśniczych to 24 kg to był akurat ciężar, którym robiłem na co dzień dużo, wiesz? Można oczywiście sobie klęknąć, tak?
Trzeba z tym wstać, tak?
No, wstań, podnieś sekunda, dwie.
Zaliczone?
No, ale ty tu pobijesz wszystkie rekordy Guinnessa, to już do tej 20 w ogóle, 20 dojdziesz. Dobra, jesteście gotowi?
Kurna, już widziałem, że ciężkie to się robi, co? Już łapy drżą.
Już nie wiesz, kiedy tak naprawdę to ucieknie, a jak ucieknie, to już spalone jest.
O! Wiecie, o co tu chodzi? To po prostu trzeba tak mocno ścisnąć, czyli to jest jednak ta siła, co ty mówiłeś, że tu trzeba to docisnąć.
Dokładnie.
To nie chodzi tak o przedramię, jak o takie samo ściśnięcie w sobie tego.
Daj ci ostatnią szansę, bo generalnie spaliłeś już.
Kurna, już?
No już spaliłeś ty.
Ej! Kurna, nawet nie mogę tego ugrać.
Jest! Udało mi się pobić rekord Guinnessa!
Rekordzista rozwalony.
Dobra, dawaj, ja teraz spróbuję dalej pójść.
Poszło. Myślicie, że 20 szarpnę? Ajajaj.
Niesamowita siła.
Pewnie oczywiście znajdą się silniejsi, ale to nie o to chodzi. Dzisiaj jest dzisiaj. Dzisiaj jest ten dzień. Kurde. Nie da rady, niestety. Nie pójdzie.
Żadnego podjazdu nie miałem. Nie wiem, ja skończyłem na ilu kilogramach? Na 8?
Nie, na 12 chyba.
Na 12 chyba już odpadłem.
Od 12 odpadłeś.
No a Damian zrobił
Czyli można powiedzieć, że 10-11 by wziął. To jest takie ćwiczenie na brzuch, nie wiem, jak to się nazywa, rollerem. Jedziemy do przodu i wstajemy z kolan. To wymyśliłem teraz, że spróbujemy zrobić to na stojąco. Znaczy jakby proste nogi mam niby, nie? Oczywiście trochę je ugnę, bo nie jestem tak dobrze rozciągnięty. Dobra, jadę. Patrzcie, panowie. 3, 2, 1. Chyba wyszło.
rozciągnięty jak struna. Idealnie prościutko. Brzuszek do ziemi.
Ja tam lędźwia lekko załamałem, ale... Spróbuj sobie, zrób ze 2-3 razy z kolan, żeby rozgrzać trochę barki. Bo powiem ci, to nie jest takie łatwe. Muszę cię na jakichś ćwiczeniach Nie, tu jest stabilizacja. Tu jest stabilizacja. Ugnij tam lekko nogi, ręce, to, o tak. I już jedziesz do wyprostowania, do struny, trzymaj się. Trzymaj się, trzymaj się, napięty brzuch, plecy. Co jest? Wracaj, wracaj, co jest? Co jest? <laughs> Dawaj, jeszcze raz. To inaczej, to ci podpowiem. Napnij tak mocno brzuch, żeby nie złamać lędźwi. Jak nie złamiesz lędźwi, to uwierz mi, że brzuchem pociągniesz to i wrócisz.
Próba numer 2.
No, patrz jak tatoś ćwiczy. No, mieć cały czas brzuch napięty. Jedziesz do końca, brzuch, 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 brzuch.
Nie ma żadnych szans. <laughs> A co dopiero wrócić jeszcze do góry, gdzie trzeba dużo więcej sił niż zjeżdżać w dół.
2-0.
2-0, ale teraz będzie moja konkurencja, bo idziemy po prostu zrobić sparring w zapasach.
Dobra, ostatnie zadanie, w którym chcę pokonać Wojtka, to jest walka zapaśnicza zaczynająca się od klamry. I w parę sekund kto kogo wywróci, ten jest mistrzem dzisiejszych zapasów.
Dobra chłopie, trzymaj mi drina, ja tam wbijam. Wbijam do mistrza, idziemy.
To jest ostatnia konkurencja, która będzie polegała na tym, że staniemy sobie w klamrze zapaśniczej. No i mamy 20 sekund. A dobra, tam kto kogo wywróci. Jesteś gotowy?
To już zaczynamy?
No.
3, 2, 1, start.
No. Start! A, już wywracamy, już wywracamy. O Jezu, co jest? Co jest? Co się stało? Gdzie jest chłop? Gdzie jest gość? Gdzie on jest?
Ja pierniczę. Jaka to jest potworna, to nie ma żadnego podjazdu. Jak ktoś 2-0 przegra, to kończymy. Gramy do dwóch wygranych.
Z klamerki zaczynamy? Dobra, 3, 2, 1, start. Dobra, jedziemy, wywracamy, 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 leci. Popatrz, co się dzieje. O Jezu, leci, co się dzieje?
2-0, ogólnie 3-0.
No, to by było na tyle. Więc do zapasiorów nie ma podjazdu. Nie ma.
Po raz pierwszy w tej całej serii zostałem zdeklasowany w każdej konkurencji. Bez żadnego podjazdu. Mistrz pokazał swoją klasę. Bardzo ci dziękuję, że zgodziłeś się na udział w tym odcinku.
Proszę bardzo, piąteczka.
Jestem pod ogromnym wrażeniem.
Ja jestem pod ogromnym, pod twoim wrażeniem, bo pobijasz wszystkie rekordy, których ja bym nie pobił. Ale to dzisiaj ja jestem górą.
No, chciałem powiedzieć tylko zwycięstwo, ale dzisiaj tylko Damian Janikowski.